Hej, misiu, możemy pogadać na FaceTime'ie?
Skarbie, teraz nie mogę. Może później.
Czemu nie?
Jestem na mieście z mamą.
Okej, to może chociaż wyślesz mi jakąś fotkę. Zobaczenie twojej pięknej buźki rozjaśniłoby mi dzień.
O, to słodkie, kochanie. Jesteś urocza, ale nie mogę. Upadł mi telefon i aparat się zepsuł.
Co? Kiedy to się stało? To może chociaż zadzwoń na chwilkę.
Przecież mówiłem ci, że jestem z tatą. Nie mogę teraz rozmawiać.
Przed chwilą mówiłeś, że jesteś z mamą.
A no tak, racja. Sorry, pomyliłem się, jestem z mamą.
Coś dziwnie się zachowujesz.
Spałam z twoim tatą.
Co zrobiłaś?
Żartuję, tylko chciałam zwrócić twoją uwagę. Widziałam twojego faceta w galerii.
Tak, wiem. Jest z mamą.
Dziewczyno, on ściemnia. Jest z kimś innym.
Niemożliwe. On by mnie nie okłamał.
Cóż, to na pewno nie jest jego mama. On jeździ Audi, no nie?
Tak. Czemu pytasz?
To jego auto?
Tak, to jego.
Siedzę w swoim aucie i go obserwuję. Zaczekam, aż wyjdzie i będziemy go śledzić.
Weź się nawet nie wygłupiaj. On i jego mama wiedzą, kim jesteś.
Mówiłam ci, to nie jest jego mama. Okej, wychodzi z galerii. Jest z jakąś lafiryndą. No, muszę przyznać, że jest całkiem ładna.
Czy ty sobie ze mnie żartujesz? To pewnie tylko jakaś koleżanka, nie? Albo współpracowniczka, prawda?
Jasne, jasne.
Oczywiście. Na pewno nie mam się czym martwić. Ale dlaczego miałby kłamać, że jest z mamą?
Ruszyli się. Jadę za nimi. Zatrzymali się na jakimś parkingu. O Boże.
Ko? Co się dzieje?
Przykro mi, Kaśka, ale ona robi mu.